Posiadasz wszystko, czego kobieta mogłaby pragnąć. Karierę, ubrania, wykształcenie. Mimo to, gdy wchodzisz do pewnych środowisk, natychmiast to czujesz. Tę niewidzialną barierę między tobą a kobietami, które naturalnie przynależą do tych miejsc. One nie mówią głośniej od ciebie. Niekoniecznie są piękniejsze. Ale coś w nich budzi szacunek, którego nigdy nie udało ci się w pełni opanować. Obserwujesz, jak z łatwością prowadzą rozmowy o winach, sztuce i wydarzeniach charytatywnych, sprawiając, że twoje starannie przygotowane odpowiedzi wydają się wymuszone i niezręczne. Oto co one wiedzą, a ty nie. Prawdziwa klasa nie ma związku z tym, co posiadasz lub gdzie się uczyłaś. Ma związek z posiadaniem umiejętności tak głęboko zakorzenionych w twoim charakterze, że stają się niewidzialną zbroją, chroniącą cię w każdej sytuacji, jednocześnie podnosząc wszystkich wokół. Kryzys z dwa tysiące ósmego roku zniszczył niezliczone fortuny, ale była grupa kobiet, które nie tylko przetrwały finansową dewastację, ale prosperowały podczas niej. Te kobiety nie posiadały tajnych funduszy ani ukrytych inwestycji. Miały umiejętności tak wyrafinowane, że ekonomiczna turbulencja nie mogła dotknąć ich pozycji społecznej. Emily Post zrozumiała tę zasadę, gdy przemieniła się z rozwódki ze społeczności towarzyskiej w największy amerykański autorytet w dziedzinie etykiety, udowadniając, że prawdziwa elegancja transcenduje okoliczności. Jeśli chcesz być tą kobietą, która wchodzi do pokoju i budzi szacunek nie mówiąc ani słowa, jeśli chcesz nauczyć się etykiety i dobrych manier jak kobieta z wyższych sfer w lekki i zabawny sposób, zapisz się do kanału Lukratywna Elegancja, włącz dzwonek i zostaw polubienie. Dzisiaj zgłębimy umiejętności, które prawdziwie szlachetnieją kobietę i czynią ją wartościową niezależnie od tego, co świat w nią rzuci. Pierwszy. Finansowe mistrzostwo jako ostateczne wyzwolenie. Potrafisz rozpoznać kobietę, która rozumie pieniądze po drugiej stronie zatłoczonego pokoju. Ona nie przechwala się markowymi ubraniami ani nie wystawia drogiej biżuterii. Zamiast tego porusza się z cichą pewnością siebie, która pochodzi ze świadomości, że może zadbać o siebie w każdych okolicznościach. Ta pewność objawia się we wszystkim, od jej postawy po podejmowanie decyzji, aż po gotowość odejścia z sytuacji, które jej nie służą. Jeśli potrafisz zarządzać pieniędzmi, potrafisz zarządzać wolnością. Edukacja finansowa polega na podejmowaniu mądrych decyzji dotyczących oszczędności, inwestycji i wydatków. Nie chodzi o to, ile zarabiasz, ale o to, jak dobrze wykorzystujesz to, co masz. Elegancka kobieta rozumie, że prawdziwy luksus nie polega na posiadaniu najdroższych rzeczy, polega na posiadaniu bezpieczeństwa finansowego, które pozwala podejmować decyzje z pozycji siły, a nie desperacji. Tutaj jednak większość porad finansowych zawodzi kobiety. Skupia się na mechanice zarządzania pieniędzmi, nie uwzględniając psychologicznej transformacji, która następuje, gdy naprawdę zrozumiesz bogactwo. Gdy opanowujesz swoje finanse, opanowujesz swój strach. Możesz negocjować z pewnością siebie.
Możesz podejmować przemyślane ryzyko. Możesz inwestować w doświadczenia i edukację zamiast tylko gromadzić rzeczy. Wyrafinowane podejście do pieniędzy to dyskrecja. Elegancka kobieta nie omawia swoich inwestycji podczas kolacji, ani nie wystawia salda bankowego w mediach społecznościowych. Porusza się z pewnością siebie, która wynika ze znajomości swojej wartości, zarówno finansowej, jak i osobistej. To tworzy aurę sukcesu, która jest znacznie potężniejsza niż jakikolwiek symbol statusu. Pomyśl o tym, podczas gdy inne kobiety żyją od wypłaty do wypłaty mimo dobrych dochodów, stale stresują się pieniędzmi i podejmują decyzje oparte na lęku finansowym, wykształcona finansowo kobieta śpi spokojnie, wiedząc, że jej pieniądze pracują dla niej nawet podczas odpoczynku. Dwa. Sztuka niewidzialnego wpływu poprzez networking. Czy zastanawiałaś się kiedyś, dlaczego niektóre kobiety wydają się mieć okazje spadające im z nieba, podczas gdy inne pracują dwa razy więcej za połowę uznania? Odpowiedź leży w umiejętności, którą elitarne kobiety doskonaliły przez stulecia. Ale tak dobrze ją maskują, że większość ludzi nawet nie rozpoznaje tego jako strategii. Networking nie polega na zbieraniu wizytówek jak bibeloty czy prowadzeniu swobodnych rozmów na wydarzeniach Izby Przemysłowo-Handlowej. To ruchy amatorskie. Prawdziwy networking polega na pielęgnowaniu relacji, które wzbogacają twoje życie i otwierają drzwi, o których istnieniu nawet nie wiedziałaś. Elegancka kobieta rozumie, że jej sieć kontaktów to jej wartość netto, ale podchodzi do tego z taką autentycznością, że ludzie nigdy nie czują się wykorzystywani ani manipulowani. Oto co odróżnia wyrafinowany networking od desperackiego szarpania się, które widzisz na większości profesjonalnych wydarzeń. Elegancka kobieta pamięta szczegóły o ludziach, których poznaje. Nie tylko ich tytuły zawodowe, ale imiona ich dzieci, plany podróży, pasje. Kontynuuje kontakt pisemnymi notatkami, tak, prawdziwym papierem i atramentem w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Dokonuje prezentacji, które przynoszą korzyść innym, nie oczekując natychmiastowych zwrotów. Nauczyłam się tej lekcji w trudny sposób podczas pierwszych lat kariery. Uczestniczyłam w klubie książki w domu jednej z członkiń. Jednym z tych pięknie urządzonych domów z oryginalnymi drewnianymi podłogami i świeżymi peoniami w kryształowych wazonach. Spędziłam cały wieczór próbując zaimponować wszystkim swoją znajomością książki, którą omawialiśmy. Cytowałam fragmenty, oferowałam analityczne spostrzeżenia i generalnie stałam się centrum uwagi. Ale była tam inna kobieta, Sara, która prawie nie mówiła o książce. Zamiast tego zadawała refleksyjne pytania o życie innych członkiń. Pamiętała, że Lisa trenuje do maratonu i pytała o jej postępy. Wiedziała, że córka Jennifer aplikuje na studia i zaoferowała połączenie z doradcą przyjęć, którego znała. Pod koniec wieczoru wszyscy grawitowali w kierunku Sara, prosząc o jej dane kontaktowe i zapraszając na inne wydarzenia.
Zrozumiałam, że podczas gdy ja prezentowałam swoją inteligencję, Sara budowała relacje. Sześć miesięcy później, gdy Sara wspomniała, że szuka nowej pozycji, trzy kobiety z tego klubu książki pomogły jej zdobyć rozmowy kwalifikacyjne. To jest siła autentycznego networkingu. Trzecie, mistrzostwo emocjonalne. Najwyższa elegancja elegancka dama posiada wyraźną aurę wokół siebie. Jest wyrafinowana od wewnątrz, z umiejętnością nawigowania w scenariuszach społecznych i zawodowych z gracją i klasą. Jest pewna siebie we własnej skórze i budzi szacunek wszędzie tam, gdzie się udaje. Ale podstawą wszystkich tych cech jest inteligencja emocjonalna, zdolność do rozpoznawania, rozumienia i skutecznego zarządzania emocjami. Ta umiejętność staje się twoją tajną bronią we wszystkich dziedzinach życia. W środowiskach zawodowych stajesz się kobietą, która potrafi zachować spokój podczas kryzysu, przekazać trudną opinię z współczuciem i motywować zespoły w trudnych okresach. W osobistych relacjach uczysz się, kiedy nalegać, a kiedy ustąpić, kiedy oferować rady, a kiedy po prostu słuchać, kiedy być stanowczą, a kiedy iść na kompromis. Ale oto, czego większość ludzi nie rozumie w inteligencji emocjonalnej. Nie chodzi o tłumienie emocji czy udawanie, że czujesz coś innego niż czujesz. Chodzi o wybieranie swoich odpowiedzi zamiast bycia kontrolowaną przez swoje reakcje. Emocjonalnie inteligentna kobieta czuje złość, rozczarowanie i frustrację jak każda inna. Różnica polega na tym, że przetwarza te emocje prywatnie i odpowiada publicznie z intencją. Pamiętam szczególnie trudny okres w mojej karierze, gdy zostałam pominięta w awansie, nad którym pracowałam przez dwa lata. Moją początkową reakcją była mieszanka złości, rozczarowania i zakłopotania. Stara wersja mnie mogłaby wyżalić się współpracownikom, wysłać emocjonalny e-mail do mojego przełożonego, czy pozwolić, żeby moja postawa wpłynęła na moją wydajność w pracy. Zamiast tego dałam sobie dwadzieścia cztery godziny, żeby wszystko w pełni odczuć. Byłam zła. Byłam rozczarowana. Kwestionowałam swoje własne umiejętności i sprawiedliwość firmy. Ale po prywatnym przetworzeniu tych emocji umówiłam się na spotkanie z moim przełożonym, żeby omówić, jak mogłabym lepiej pozycjonować się na przyszłe możliwości. Poprosiłam o konkretną opinię zwrotną i stworzyłam plan rozwoju oparty na jego sugestiach. Sześć miesięcy później, gdy otworzyła się kolejna pozycja, byłam oczywistym wyborem. Co ważniejsze, zyskałam reputację profesjonalizmu i dojrzałości emocjonalnej, która służyła mi przez całą karierę. To jest mistrzostwo emocjonalne w działaniu, czuć wszystko, nie reagować na nic i odpowiadać mądrością. cztery. Niszczycielska moc wyrafinowanej komunikacji. Czy byłaś kiedyś w tej sytuacji? Jesteś na przyjęciu urodzinowym, a ktoś robi komentarz mający cię zawstydzić. Twoje serce przyspiesza, twoja twarz czerwienieje, albo nic nie mówisz i czujesz się bezsilna, albo odpowiadasz defensywnie i natychmiast żałujesz. Tymczasem zawsze jest ta kobieta, która radzi sobie z takimi momentami z taką gracją, że agresor kończy wyglądając na głupiego, podczas gdy ona wychodzi jeszcze bardziej szanowana niż wcześniej. Według Instytutu Emily Post, który uczy właściwego zachowania Amerykanów od ponad stu lat, zasady etykiety to rozważność, szacunek i uczciwość. Cechy, które są ponadczasowe i przekraczają granice kulturowe. Ale oto, czego większość kobiet nie uświadamia sobie.
Elegancka komunikacja to nie tylko piękne mówienie. To używanie słów tak, jak wyrafinowana kobieta używa swojego wpływu, z precyzją, odpowiednim momentem i niszczycielską skutecznością. Byłam świadkiem tego mistrzostwa na charytatywnym lunchu wiosną ubiegłego roku. Kobieta, którą nazywam Małgorzata, została podejścia przez inną gościnię, która powiedziała dość głośno: O, jaki interesujący wybór biżuterii. Nigdy nie byłabym wystarczająco odważna, żeby nosić coś tak rzucającego się w oczy. Sala umilkła. Małgorzata zatrzymała się, uśmiechnęła z gracją i odpowiedziała: Jak uważnie to zauważyłaś. Myślę, że pewność siebie w naszych wyborach często inspiruje innych do bycia bardziej śmiałymi w swoich. Może kiedyś się zaskoczysz. Kobieta, która próbowała upokorzyć Małgorzatę, znalazła się całkowicie rozbrojona, podczas gdy Małgorzata pozostała przemyślana i w pełnej kontroli. Różnica nie polegała na inteligencji czy szybkości umysłu. Polegała na umiejętności przekształcenia potencjalnego konfliktu w gracjowne przekierowanie. Oto wyrafinowana prawda. Podczas gdy inne kobiety publikują swoje niefiltrowane myśli w mediach społecznościowych i później żałują, elegancka kobieta rozumie, że każde słowo, które wypowiada, albo podnosi, albo obniża jej reputację. Wybiera podniesienie, ale robi to z taką umiejętnością, że inni nawet nie zdają sobie sprawy, że są uczeni. Pięć. Inteligencja społeczna. Czytanie otoczenia jak mistrzyni. Wchodzisz na przyjęcie koktajlowe i w ciągu pięciu minut potrafisz powiedzieć, które pary się kłócą, kto desperacko próbuje networkować i którego gościa gospodarz żałuje, że zaprosił. Wiesz to, ponieważ rozwinęłaś to, co może być najcenniejszą umiejętnością, jaką może posiadać elegancka kobieta – inteligencję społeczną. Inteligencja społeczna wykracza daleko poza znajomość, którego widelca używać podczas kolacji, czy jak robić właściwe prezentacje, chociaż te umiejętności z pewnością mają znaczenie. Oznacza czytanie niewypowiedzianych dynamik, rozumienie, czego ludzie potrzebują od ciebie w różnych sytuacjach i wiedzę, jak nawigować złożone sytuacje społeczne bez tworzenia wrogów czy spalania mostów. Społecznie inteligentna kobieta wie, kiedy mówić, a kiedy słuchać. Rozumie moc strategicznej ciszy. Może neutralizować napięcie humorem lub przekierować rozmowę, która idzie w niewygodnym kierunku. Sprawia, że inni czują się swobodnie, jednocześnie utrzymując własne granice. Doświadczyłam tego mistrzostwa z pierwszej ręki podczas kolacji, gdzie dwóch gości zaczęło kłócić się o politykę przy stole. Gospodarz wyglądał na śmiertelnie zażenowanego. Inni goście siedzieli w niewygodnej ciszy, studiując swoje kieliszki wina, jakby zawierały sekrety wszechświata. Napięcie było wystarczająco gęste, żeby pokroić je nieużywanym nożem do sera. Wtedy jedna kobieta, nie podnosząc głosu ani nie zwracając uwagi na konflikt bezpośrednio, zwróciła się do gospodarza i powiedziała: Sara, cały wieczór podziwiałam ten oszałamiający obraz za tobą. Czy jest za nim jakaś historia? W ciągu kilku chwil cały stół był zaangażowany w dyskusję o sztuce i podróżach. Polityczna kłótnia została zapomniana.
To jest inteligencja społeczna w działaniu. Umiejętność przekierowania energii bez sprawiania, żeby ktokolwiek czuł się uciszony czy zawstydzony. Wymaga dojrzałości emocjonalnej, odpowiedniego momentu i pewności siebie, żeby przejąć społeczne przywództwo, gdy to konieczne. Gdy opanowujesz inteligencję społeczną, stajesz się kobietą, którą inni chcą mieć na swoich wydarzeniach. Jesteś tą, do której zwracają się, gdy potrzebują rady w radzeniu sobie z trudnymi ludźmi lub nawigowaniu skomplikowanych sytuacji społecznych. Stajesz się wartościowa nie tylko przez to, co wiesz, ale przez to, jak sprawiasz, że inni się czują. Sześć. Rewolucyjny akt gracji pod presją. Czy zauważyłaś kiedyś, jak niektóre kobiety wydają się przepływać przez kryzysy, podczas gdy inne załamują się przy pierwszym znaku trudności? Różnica to nie szczęście czy łatwiejsze okoliczności. To umiejętność zwana gracjowną adaptacyjnością i jest to być może najpotężniejsza broń w arsenale eleganckiej kobiety. Gracja pod presją to nie udawanie, że wszystko jest w porządku, gdy nie jest. To utrzymywanie swojej zasadniczej godności podczas adaptowania się do jakichkolwiek okoliczności, które życie przedstawia. Świat zmienia się szybciej niż kiedykolwiek. Branże transformują się z dnia na dzień. Normy społeczne zmieniają się jak piasek. Technologia przepisuje sposób, w jaki komunikujemy się i łączymy. Kobieta, która sztywno trzyma się starych sposobów robienia rzeczy, znajdzie się w tyle, ale kobieta, która adaptuje się, zachowując swoje podstawowe wartości, zawsze będzie aktualna. Pamiętam wesele, w którym uczestniczyłam zeszłego lata, gdzie wszystko, co mogło pójść nie tak, poszło nie tak. Ceremonia opóźniła się o dwie godziny z powodu pogody. Ciężarówka cateringowa się zepsuła. Suknia panny młodej została poplamiona czerwonym winem podczas koktajlu. Połowa gości była sfrustrowana i głośno narzekała na zakłócenia. Ale była tam jedna kobieta, ciotka panny młodej, która stała się nieoficjalną koordynatorką kontroli szkód. Nie wpadła w panikę ani nie dodała do chaosu. Zamiast tego po cichu zorganizowała innych gości, żeby pomogli rozwiązywać problemy. Znalazła agrafki do sukni. Zadzwoniła do lokalnych restauracji, żeby zorganizować zapasowy catering. Prowadziła lekkie i pozytywne rozmowy, pracując za kulisami, żeby uratować celebrację. Pod koniec wieczoru wszyscy mówili o tym, jakie magiczne było to wesele, w dużej mierze dlatego, że jedna kobieta zrozumiała, jak przekształcić kryzys w możliwość przez gracjowne przywództwo. Ta umiejętność staje się szczególnie cenna w środowiskach zawodowych. Kobieta, która potrafi zachować spokój podczas kryzysu, która może przekazać trudne wiadomości ze współczuciem, czy która może motywować zespół przez trudne czasy, staje się niezastąpiona. Ale prawdziwa moc leży w tym, jak ta gracja wpływa na twoje codzienne życie. Gdy wiesz, że potrafisz poradzić sobie z czymkolwiek z godnością, przestajesz unikać trudnych rozmów czy wyzywających sytuacji. Zaczynasz szukać wzrostu zamiast komfortu. siedem. Cicha moc nienagannej prezentacji osobistej. Kobieta z wyższej klasy zawsze prezentuje się w sposób zadbany i elegancki. Wie, że jej wygląd mówi o niej wcześniej niż ona sama i używa tego jako formy cichej mocy. Ale prezentacja osobista rozciąga się daleko poza wybory modowe czy techniki makijażowe.
Prawdziwa prezentacja osobista obejmuje to, jak się zachowujesz, jak mówisz, jak radzisz sobie ze stresem i jak traktujesz innych. Elegancka kobieta rozumie, że zawsze robi wrażenie i prezentuje się odpowiednio. To nie oznacza bycia fałszywą czy odgrywanie roli. Oznacza bycie intencjonalną w sposobie, w jaki pojawiasz się w świecie. Nauczyłam się tej lekcji, obserwując kobietę w mojej lokalnej kawiarni. Była wyraźnie stałą klientką, ale to, co mnie uderzyło, to jak personel traktował ją inaczej w porównaniu z innymi klientami. Pamiętali jej zwykłe zamówienie. Uśmiechali się szczerze, gdy podchodziła do lady. Wydawało się, że mają dodatkową troskę o przygotowanie jej kawy. Nie była szczególnie piękna ani ubrana drogo. Nie flirtowała ani nie była nadmiernie przyjazna, ale nosiła się z cichą godnością. Nawiązywała kontakt wzrokowy, gdy mówiła. Mówiła proszę i dziękuję, jakby naprawdę to miała na myśli. Traktowała baristów z taką samą kurtuazją, jaką okazywałaby koledze z biznesu. To jest moc konsystentnej prezentacji osobistej. Gdy pojawiasz się w ten sam sposób, niezależnie od swojej publiczności, ludzie uczą się ci ufać i szanować cię. Wiedzą, czego się od ciebie spodziewać, a ta niezawodność staje się częścią twojej osobistej marki. Kobieta, która opanowuje prezentację osobistą, nigdy nie ma złego dnia, ponieważ rozumie, że każda interakcja to inwestycja w jej reputację. Nie ma ubrań roboczych i weekendowych, jeśli chodzi o sposób traktowania ludzi. Utrzymuje swoje standardy, czy to robiąc zakupy w supermarkecie, czy uczestnicząc w gali. Ósmym. Ciekawość intelektualna jako waluta społeczna. Jest pewien typ kobiety, która nigdy nie wydaje się wyczerpywać interesujących rzeczy do powiedzenia. Nie jest najwyższą osobą w pokoju, ani tą dominującą w rozmowach. Zamiast tego zadaje pytania, które sprawiają, że inni myślą głębiej. Dzieli się spostrzeżeniami, które oświetlają znajome tematy z nowych perspektyw. Sprawia, że wszyscy wokół niej czują się mądrzejsi po prostu przez angażowanie się z nią. To jest ciekawość intelektualna wyrafinowana do formy sztuki. Ciekawość intelektualna to kluczowy nawyk kobiety z wyższej klasy. Stale dąży do samorozwoju poprzez czytanie, uczenie się i angażowanie w znaczące dyskusje. Rozumie, że prawdziwa elegancja jest wzbogacona mądrością i doświadczeniem. Ale oto, co oddziela elegancką ciekawość intelektualną od akademickiego popisywania się. Wyrafinowana kobieta uczy się nie po to, żeby zaimponować innym swoją wiedzą, ale żeby zwiększyć swoją umiejętność znaczącego wkładu w każdą rozmowę. Czyta nie tylko dla rozrywki, ale dla oświecenia. Studiuje nie po to, żeby wygrywać dyskusje, ale żeby rozumieć różne perspektywy. Nauczyłam się tego rozróżnienia podczas moich lat nauczania na uniwersytecie. Piłam kawę z koleżanką, która omawiała niedawny rozwój polityczny. Zamiast rzucać własną analizę, zadałam jej proste pytanie. Co myślisz, że motywuje ludzi do popierania tej pozycji? To, co nastąpiło, było jedną z najbardziej wnikliwych rozmów, jakie prowadziłam od miesięcy. W dużej mierze dlatego, że wybrałam ciekawość zamiast komentarza.
Intelektualnie ciekawa kobieta nigdy nie przestaje się uczyć, ale podchodzi do edukacji strategicznie. Pozostaje poinformowana o bieżących wydarzeniach, ale skupia swoje głębokie uczenie się na przedmiotach, które naprawdę ją fascynują. Zadaje refleksyjne pytania, które ujawniają jej szczere zainteresowanie zrozumieniem, a nie debatowaniem. Gdy rozwijasz tę umiejętność, dzieje się coś magicznego w sytuacjach społecznych. Ludzie zaczynają szukać twojej opinii nie dlatego, że zawsze masz odpowiedzi, ale dlatego, że zadajesz pytania, które pomagają im jaśniej myśleć o swoich własnych pozycjach. Stajesz się znana jako ktoś, z kim warto rozmawiać, a ta reputacja staje się bezcenną walutą społeczną. dziewięć. Efekt składany umiejętności ponadczasowych. Oto co się dzieje, gdy opanowujesz te umiejętności, zaczynają współpracować ze sobą w sposób, który tworzy wykładnicze, a nie liniowe rezultaty. Twoja wyrafinowana komunikacja wzmacnia skuteczność twojego networkingu. Twoja pewność finansowa wspiera twoją gracjowną adaptacyjność. Twoja ciekawość intelektualna wzbogaca twoją inteligencję społeczną. Każda umiejętność wzmacnia pozostałe, aż stajesz się naprawdę magnetyczna. Ale może ważniejsze jest to, że te umiejętności tworzą wewnętrzną pewność siebie, której żadne zewnętrzne okoliczności nie mogą zachwiać. Gdy wiesz, że potrafisz poradzić sobie z czymkolwiek, co życie w ciebie rzuci, z gracją i inteligencją, poruszasz się po świecie inaczej. Trzymasz się wyżej, mówisz z większym autorytetem, budzisz szacunek naturalnie, ponieważ w pełni szanujesz siebie. Ludzie zaczynają szukać twojej rady, zapraszają cię na ważne wydarzenia. Pamiętają cię z czułością lata po poznaniu. Stajesz się kobietą, którą inne aspirują być, nie z powodu tego, co posiadasz lub skąd pochodzisz, ale z powodu tego, kim zdecydowałaś się stać. W świecie, który często nagradza najgłośniejszy głos czy najbardziej dramatyczny gest, elegancka kobieta wyróżnia się opanowaniem tych ponadczasowych umiejętności. Nie musi walczyć o uwagę, ponieważ jej kompetencja mówi sama za siebie. Nie musi udowadniać swojej wartości, ponieważ jej działania konsekwentnie ją demonstrują. To są umiejętności, które szlachetnieją kobietę i towarzyszą jej przez całe życie. Transformują nie tylko to, jak inni cię widzą, ale jak ty widzisz siebie. Tworzą fundament siły, który pozwala stawić czoła każdej burzy, zachowując godność i gracie. Ale oto co chcę, żebyś zrozumiała. Elegancja nigdy nie jest przypadkowa. Każda wyrafinowana kobieta, którą podziwiasz, dokonała świadomego wyboru rozwijania tych umiejętności. Praktykowała je, aż stały się jej drugą naturą. Inwestowała w siebie, gdy inne czekały na zewnętrzną walidację. Piękna prawda jest taka, że te umiejętności są dostępne dla każdej kobiety gotowej zobowiązać się do doskonałości. Nie wymagają funduszu powierniczego czy prestiżowego wykształcenia. Wymagają intencji, praktyki i odwagi utrzymywania się na wyższym standardzie. Już masz wszystko, czego potrzebujesz, żeby rozpocząć tę transformację. Pytanie brzmi, czy wybierzesz stać się kobietą, która budzi szacunek po prostu wchodząc do pokoju, czy będziesz nadal czekać, aż świat rozpozna twoją wartość bez dawania powodu, żeby to robił?